Marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo! Jak możecie tak kłamać? Jak możecie tak kłamać w perfidny sposób? Na stronie Bundestagu jasno piszą Niemcy, że do Polski jest przewiezionych w 2024 roku 9 tysięcy migrantów. I milczycie w ten sposób, przykrywacie i mówicie o uchodźcach z Ukrainy, mieszacie dwa tematy, o uchodźcach wojennych z Ukrainy. To Olaf Scholz w debacie obnażył Donalda Tuska, mówiąc, że rozmawiał z szefami i będą relokowani migranci, nielegalni migranci, również do Polski. Wy państwo wypieracie tą prawdę, mówiąc, że tak się nie dzieje. A może z łaski swojej, jeżeli spojrzymy na zachodnią granicę, to może państwo powiecie, czy rejestrujecie, czy nasze służby graniczne sprawdzają tych migrantów, którzy są wwożeni przez niemiecką policję. Postawcie, połączcie kropki. Połączcie kropki, to wszystko składa się w jedną całość. Szanowni państwo, kłamstwo ma krótkie nogi. Dziękuję.